Typisch Frau. Wenn du mal, na, bis die Frauen mal unseren Intelligenzgrad kriegen, das dauert noch zehn. Aua, Mensch, die klopft. Das kann das sein, dass man sich durch Corona nicht mehr so viel.
Pierwszy międzynarodowy rajd pojazdów zabytkowych Księstwa Świdnicko-Jaworskiego zorganizowany przez Jaworskie Stowarzyszenie Miłośników Motoryzacji. Właśnie dokonaliśmy startu. Pierwszym naszym przystankiem będą Świebodzice, gdzie zostaną rozegrane trzy konkurencje sprawnościowe. Następnie zawodnicy udadzą się do Bolkowa, gdzie rozegrane będą kolejne konkurencje, jedna sprawnościowa, w tym i dodatkowo trzy uznaniowe. Następnie zawodnicy wyruszą w dalszą drogę, odwiedzą takie przystanki jak Dobromierz, figura świętego Jana Nepomucena na Placu Wolności, Rynek w Bolkowie, Zamek w Bolkowie, Zamek Świny, Zamek Roztoka, Pałac Morawa, Piotrowice Świdnickie, w Piotrowicach Świdnickich renesansowy Pałac, Jaworzyna Śląska, gdzie znajduje się Muzeum Kolejnictwa, następnie Zamek Bagieniec oraz Winnica Silesian. Około godziny szesnastej przewidujemy metę rajdu na rynku w Świdnicy. O godzinie siedemnastej odbędzie się wręczenie nagród przez prezydent Świdnicy. Warto tutaj wspomnieć również o patronach. Honorowy patronat rajdu objęła starosta powiatu jaworskiego Aneta Kucharzyk oraz burmistrz Bolkowa Grzegorz Kucap. Warto również wspomnieć, że swoim patronatem objął nas Konsulat Generalny Republiki Federalnej Niemiec we Wrocławiu. Nasze stowarzyszenie zrzesza miłośników motoryzacji szeroko pojętej. Klub powstał w dwa tysiące osiemnastym roku, ale już odznaczyliśmy się wieloma inicjatywami, między innymi rajd tylko dla zuchwałych. Jest to międzynarodowy rajd. W tym roku ten rajd miał, swoją, miał swój start w Niemczech, a metę w Polsce w Jaworze. Trasa rajdu wynosiła tysiąc sto kilometrów. W dzisiejszym rajdzie udział weźmie czterdzieści załóg, w tym około pięć załóg z obsługi. Mhm. Najstarszym pojazdem biorącym udział w naszym rajdzie jest motocykl Excelsior T dwieście z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. W rajdzie udział wzięło piętnaście załóg z zagranicy.
Chwileczkę, jak Henryk tylko będzie gotowy. Startujemy zawodnika zawodnika. Proszę o brawa. I rajd Księstwa Świdnicko-Jaworskiego. Zaczynamy tym startem. Trzy, dwa, jeden, start! E, Teraz wstrzymamy na razie start zawodnika z numerem dwa, ponieważ w tym momencie...
Do zobaczenia na mecie i zapraszamy. Już na linię startu zapraszamy samochód z numerem zero trzy, to jest D K W F pięć. Witamy serdecznie na linię startu i do zobaczenia na mecie. Start! Zapraszam na linię startu samochód Fiat pięćset. Piękne czerwone autko. Zapraszamy. trzy, dwa, jeden, start! I na linii startu zapraszamy samochód największy chyba w naszym dzisiejszym rajdzie. Straż pożarną z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Zapraszamy. Samochód z numerem to jest Mercedes. Mercedes tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Zapraszamy. trzy, dwa, jeden, start! I mamy już przed nami samochód z numerem szóstym. Zapraszam serdecznie. Jest to samochód z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku W dwadzieścia sześć. Zapraszamy. trzy, dwa, jeden, start!
I samochód z numerem siódmym Mercedes M B siedem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Zapraszamy. trzy, dwa, jeden, start! Nie pasuje, to nie jest numer dziewięć. Z numerem osiem M B sto sześćdziesiąt z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Zapraszamy. I z numerem dziewięć Cadillac z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku Kamiński Andrzej. dwa, jeden, start. I przed nami Czarny trzeciego roku. Kamiński Adam plus pani Renata. Zapraszamy. I to jest numer dziewięć.